Jej, zapominanie o niej, zapominanie o pięknej przeszłości, jaką ma Europa, jest jednym z powodem tego, że my tak naprawdę nie możemy się obudzić. Także ten apel papieża z Komposteli jest ciągle, ciągle aktualny. I ten kryzys ducha, mam nadzieję, będzie przezwyciężony. Dziękuję.
Proszę Państwa, a pan profesor, tutaj mamy jakąś drogę do optymizmu, jest to droga do Komposteli, a tutaj teraz, prawda, no, panie profesorze, z pańskiej perspektywy.
Przede wszystkim chciałem podziękować za zaproszenie tutaj na to forum. Proszę Państwa, Europa przeżywała wiele kryzysów. Pan profesor Kukliński zacytował tutaj w zasadzie Spenglera. To jest początek lat 20. XX wieku, der Untergang des Abendlandes. Potem rzeczywiście była wielka katastrofa po tej pierwszej wojnie światowej. Franz Josef Strauss, minister spraw zagranicznych, również minister finansów w rządzie Konrada Adenauera, kiedyś powiedział, że Europa skończyła się w 1917 roku, kiedy z jednej strony weszli do niej dzicy Hunowie ze wschodu, a z drugiej strony weszli dzicy kowboje z zachodu, bo wtedy Chopina, Beethovena, Bacha zastąpił jazz, bo wtedy zmieniono cylindry na kapelusze, bo wtedy panie zrzuciły gorsety i wtedy zaczęła się nowa epoka w sensie kulturalnym Europy. Jeśli patrzymy teraz na naszą rzeczywistość obecną, to mamy do czynienia z sytuacją taką, że również ta Europa po II wojnie światowej miała wiele kryzysów. Proszę zwrócić uwagę, że na przykład w 1954 roku, kiedy mieliśmy już do czynienia i z Europejską Wspólnotą Obronną, i z Europejską Wspólnotą Polityczną, Europejską Wspólnotą Węgla i Stali, to były trzy jakby takie elementy Europy Zjednoczonej. Zgromadzenie Narodowe francuskie odmówiło poparcia dla Europy, wspólnej Europy politycznej i wspólnej Europy obronnej. Wtedy Konrad Adenauer powiedział, że to już jest koniec Europy. Po 3 latach doszło do tego, że powstała na nowo jakby i zaczęła się odradzać w nowej formie i zaczęła nabierać kształtów, które w jakimś sensie mamy w tej chwili. Europa nie jest czymś, co tworzy się od razu. Europa w sensie zorganizowanym, w sensie zintegrowanym, W sensie Unii Europejskiej to jest długi proces. Proszę zwrócić uwagę, że my mówimy tutaj o integracji, mamy na myśli w zasadzie kilka rodzajów integracji. Kiedy patrzymy tak standardowo na to, co nam dał traktat z Maastricht, a więc traktat, który dał trzy jakby filary tej Europy, to jesteśmy najbardziej zaawansowani, jeśli chodzi o integrację gospodarczą. Jeśli chodzi o politykę zagraniczną czy politykę obronną, no to jesteśmy gdzieś może na początku tej drogi, a jeżeli chodzi o politykę wewnętrzną czy sądownictwa, to dopiero się to wszystko zaczyna. Jeżeli popatrzymy na to z punktu widzenia tej integracji gospodarczej, to proszę zwrócić uwagę, że spośród wielu integracji regionalnych w świecie Europa osiągnęła ten stan, który nie osiągnęło żadne zintegrowane ugrupowanie. Ani Mercosur, ani NAFTA, ani inne. Przeszliśmy pewne etapy. Etap wspólnego strefy wolnego handlu, niepełnej unii celnej, pełnej unii celnej. Jesteśmy na etapie tego, co określamy jako integracja walutowa. Zmierzamy do tej integracji gospodarczej, integracji politycznej. I ja sądzę, że to będzie trwało. Długo to będzie trwało, będziemy jeszcze nieraz, będą takie sytuacje, będą jeszcze nieraz takie momenty, kiedy będziemy się cofali. Zbigniew Brzeziński powiedział kiedyś, że w tej Europie ciągle jeszcze istnieje coś, co będzie hamowało ten postęp. To są po prostu pewnego rodzaju interesy narodowe, które nieraz są przedkładane ponad interesy ogólne, ponad interesy państwowe, ponad interesy europejskie. I rzeczywiście trudno nam się wyzbyć. Mamy do czynienia w tej Europie z państwami, które albo utraciły kiedyś swoją wielkość i poprzez Europę usiłują odzyskać swoją wielkość, albo mamy do czynienia z państwami, które dopiero odzyskały tę niepodległość w pełnym wymiarze i w związku z tym tak samo ten interes narodowy jest ważniejszy niż interes ogólnoeuropejski. Możemy powiedzieć również w ten sposób, że kiedy szukamy na przykład pewnej racji stanu, no to w tej Europie różnie ona jest pojmowana. Henry Kissinger kiedyś wskazał na to, że kiedy mówimy o racji stanu, to ona polega nie na tym tylko, że my usiłujemy realizować swój interes, ale również polega na tym, żeby dążąc do zapewnienia określonego miejsca w jakimś zintegrowanym społeczeństwie, pamiętać o tak zwanej polityce samoograniczania. Polityka samoograniczania, która jest hamulcem, jeśli chodzi o to, Co nazywamy polityką, która prowadzi do dominacji. I tutaj jest między innymi próba odpowiedzi na pytanie pana profesora Waszkiewicza, czy grozi nam dominacja jednego państwa, dwóch państw. Oczywiście, takie niebezpieczeństwo zawsze istnieje. Dlatego też musimy pamiętać o tym, że musimy tutaj traktować ten problem racji stanu określonych państw w charakterze właśnie samoograniczania, raczej poprzez staranie się stworzenia określonej płaszczyzny równowagi. Tutaj można powiedzieć, że to jest jakby pewna myśl, która kiedyś została rzucona przez Pitta Młodszego, jednego z ministrów Wielkiej Brytanii, który właśnie mówił, że układ międzynarodowy, niezależnie od tego, czy to jest układ ogólnoeuropejski, czy w jakiejś organizacji europejskiej, on musi opierać się na równowadze. To znaczy nie może prowadzić do tej dominacji na przykład przez tworzenie sojuszy. A mamy takie niebezpieczeństwo. Proszę zwrócić uwagę, że w tej Europie, w tej Unii Europejskiej ciągle istnieje tendencja do poszukiwania różnego rodzaju sojuszy, które mogą przeciwstawić się pewnych koncepcjom, na przykład chociażby rozszerzenia. Mamy z jednej strony partnerstwo wschodnie, a więc próba rozszerzenia na wschód, a z drugiej strony Francja w tym momencie tworzy alternatywę Unii Śródziemnomorskiej. To jest też, proszę Państwa, pytanie, czy my będziemy myśleli w kategoriach ciągłego rozszerzania, czy będziemy myśleli w kategoriach pogłębiania. Bo to jest ten problem, który powstał po traktacie z Maastricht. W traktacie z Maastricht powstało junktim pomiędzy rozszerzaniem i pogłębianiem. Nicea przerwała. I teraz jest pytanie, jak daleko mamy się rozszerzać? Jak daleko mamy się rozszerzać na wschód? Jak daleko mamy się rozszerzać na Afrykę, tak jak chce Francja? A więc w związku z tym musimy się zastanowić, czy pogłębiamy tę Unię, czy ją rozszerzamy, czy musimy szukać jakiejś innej drogi. To tyle na razie. Dziękuję.
No dobrze, proszę Państwa, <clears throat> jakby powiedzieć, dalej panuje w tym temacie, który sobie postawili, szukanie tych optymistycznych scenariuszy. Padło kiedyś takie pojęcie, to zdaje się czysto polskie, jasność pomroczna, prawda? To jakoś tak to tutaj wygląda. Panie ambasadorze, pan jeszcze nie mówił, ostatnia szansa, że coś znajdziemy w tej turze, potem będziemy jeszcze raz ten temat drążyć.
Oczywiście zacznę od narzekania. Wszyscy mówili tutaj o kryzysie.
Widzimy, że kryzys powoduje takie reakcje, że wracamy do takiej skorupy narodowej, do naszych sprawdzonych tożsamości. Politycy próbują nas bronić przed zagrożeniami w sposób tradycyjny, więc robią to, co najbardziej lubią, co najlepiej rozumieją, czyli obudowują się w swoich narodowych receptach. Tu mamy protekcjonizm, mamy strefy interesów, też poza Unią Europejską, bo przecież dotknięci jesteśmy kryzysem wszyscy.